Ty znasz swoje zadanie? Tak, tak, szefie, oczywiście. Mam za, oczy, oczywiście mam jednego oszczędzić, a resztę zabić. Powiedziałem ci coś? Tak, tak, rozumiem wszystko, szefie. Jestem przygotowany. Nic nie musisz już mi mówić, ja wiem. Dobrze, no, no to mi lecieć tam, o. Tam jest ich obóz. Okej. Dobrze, już idę. Mm, mm. Panowie, idą po nas. Atak się zaczyna. O nie. A. Co zrobić? Hej. Yy, kultysto, największy kultysto. Czego chcesz, jabłko? Ym, mogę ja najpierw ich pokonać? Pokażę wam, jak to się robi. Dobrze. Zobaczymy. Okej. Ok. A, to kultysta. Nie, to nie kultysta, to ja, Jabłko, wasz przyjaciel. Jak to wasz, jak to, jak to przyjaciel? Normalnie porwali mnie i kazali mi się zmienić w tego okultystę. Ale weźcie, schowajcie się na ten daszek. Ja nie wiem. Powiem, że uciekliście gdzieś, okej. To uciekajcie. Tutaj na ten daszek. Idą tutaj powoli. Idą tutaj szybko. Nie, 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 szybko, jabłko ten. O, jabłko, weź pomóż nam. Pomogę wam. O nie, muszę jednego z was wybrać. Kazali mi wybrać was, z was, z was jednego, który też będzie taki jak ja. To ja idę zarazem. Oczywiście, że ja. Okej. O, tego sobie wybrałeś. Słuchaj, od dzisiaj dołączasz do nas. No i luzik. Cieszę się. O. Mam nadzieję, że to pułapka nie jest, bo pożałujecie. Nie, a gdzieżby jakakolwiek pułapka? Co to, co, co to są za brednie? Żadna pułapka. Dobra, to chodź z nami. A gdzie reszta? Mieli, mieli umrzeć. Oni uciekli. No niestety. Co to ma być? Następnym razem już nie będzie żadnej litości i to zrobimy to my. Bo to jest trochę podejrzane. Dobrze, dobrze. Szefie, jeszcze długo? A, to ja jestem szefem przecież, powiedziałem wam. No tak. Szefem kultystów chyba. No dobra, to chodź z nami, ok. Dołączasz do nas? Tak. Dobra, przebrałeś się, nareszcie. Znajdziemy ich. Okej, okej. Hm.
Ty, czekaj. Melon, co? Plan niedługo realuj- realizujemy plan tego ucieczki i pomocy im, naszym przyjaciołom. Musimy stąd wyjść. Tak, okej. Dobra. Zaczyna się. Już niedługo. O czym wy rozmawiacie? Yy, nic tako. Widzowie, przepraszam, że ten odcinek jest taki krótki, ale po prostu niedługo szkoła będzie. Więc sorry. No ale nie mogłem dłużej go nagrać. Może będą jeszcze jakieś dłuższe odcinki. Ale jak jest szkoła, to raczej nie wiem, czy będą regularne. Regularne. Może postaram się. Sorry, pa.